Cześć, tu Sylwia, witam Was serdecznie na kanale Kierunek Zdrowie. Zaczął się nowy rok, mamy dużo nowej energii i oczywiście mnóstwo postanowień noworocznych. Takim najczęściej powtarzanym i spotykanym postanowieniem jest oczywiście zrzucenie wagi. U nas zaczyna się już też szał na detoksy, na różne, możemy kupić różne zestawy, różne świństwa, powiedziałabym nawet, które pomogą nam się przeczyścić, oczyścić, które za nas wszystko wykonają i tak naprawdę nie musimy nic robić często, tylko możemy jeść co chcemy, zażywać jakieś proszki, pić jakieś trunki i to nam ma oczyścić wspaniale organizm. Nie jestem akurat zwolenniczką tego typu oczyszczania. Jak wiecie, oczyszczam się dosyć regularnie. Ktoś mi nawet napisał niedawno na Facebooku, że ja jestem tylko albo na głodówce, albo na oczyszczaniach, dlatego że wrzuciłam znowu post o tym, że nie jem, że piję raz w tygodniu, piję soki i właśnie dostałam taki komentarz. Chciałam Wam powiedzieć, że takie oczyszczanie raz na tydzień, w ogóle takie picie soków, ja tego nie traktuję nawet jako oczyszczanie, bo ja się już tyle razy oczyszczałam, że ja tego nie odczuwam w ogóle mój organizm jako oczyszczanie. Ja to bardziej traktuję jako taki odpoczynek od trawienia. I wcale nie uważam, że jest to takie bardzo mocno oczyszczające, chyba że ktoś jest faktycznie zanieczyszczony, to na pewno to musi zadziałać. Natomiast dla osób, które jedzą mocno zdrowo, nie sądzę, żeby widziały jakąkolwiek różnicę, czy żeby odczuwały. Natomiast można czuć przypływ energii, można się czuć lekko. Na pewno się czujemy dużo lepiej, gdy to robimy. I ja cały ten okres teraz jesienno-zimowy razem z moim mężem robiliśmy sobie raz w tygodniu taki dzień na sokach. I muszę Wam powiedzieć, że na przykład jemu, mojemu mężowi, który potrzebuje jeszcze schudnąć dosyć dużo, naprawdę to pomaga i waga mu leci w dół. Jest z tego bardzo zadowolony, powiedział, że w ogóle jest to fantastyczny sposób. I nie jest to wcale takie trudne, bo my pijemy, no zapijamy cały czas ten głód, czyli nie chodzimy głodni, nie siedzimy tak, po prostu gdy chce nam się jeść, to pijemy. Pijemy albo soki, albo wodę, albo nawet herbaty w tej chwili rozgrzewające, bo wiadomo, że jest zimno. Muszę Wam powiedzieć, że jak mieszkałam w Niemczech, jak miałam 19 lat, to już było kilkanaście lat temu, mieszkałam u lekarki, która mi wtedy powiedziała, że powinno się właśnie raz w tygodniu zrobić taki dzień na piciu, bez jedzenia. I dla mnie wtedy, jako 19-letniej dziewczyny, to było po maturze, to był po prostu jakiś kosmos. Ja wtedy nie potrzebowałam ani schudnąć, wspaniale się czułam, w ogóle mogłam jeść i żyć bez jedzenia i w ogóle nie widziałam takiej potrzeby. To wydawało mi się, że w ogóle to jest jakiś nienormalny pomysł. A w tej chwili sama to robię i czuję się fantastycznie. Także rozumiem, jeżeli młode osoby uważają to za przegięcie, za przesadę i faktycznie jest to zrozumiałe i jest to nawet, powiedziałabym, całkiem normalne. Ale już gdy się jest przed 40, a pytacie się też często, ile mam lat, więc chciałam Wam powiedzieć, że mam 37 lat. W sierpniu skończę 38. I naprawdę w tej chwili ja się czuję fantastycznie robiąc tego typu rzeczy, robiąc co jakiś czas oczyszczanie.
Jak wiecie, oczyszczania robię różne, robiłam różne i zawsze robię coś na wiosnę. Robiłam głodówkę w zeszłym roku, koniec września. W tym roku planuję na wrzesień i myślę, że we wrześniu też zrobię. To jest dla mnie najlepszy moment na głodówkę i będę się w ogóle starała robić raz w roku głodówkę. Zobaczymy, czy to się uda, bo nie zawsze się to uda. Ja też nie wiem, jak się będę czuła. Nie mogę się już czuć tak, jak się czułam. Mam nadzieję, że będę się czuła lepiej. Zobaczymy, na pewno taki jest plan, natomiast w tej chwili wiosną myślę, że po zimie warto jest zrobić coś takiego, co da nam taki kop na wiosnę, lato, co naprawdę, bo to tak trochę nam organizm przygotowuje do później do innego jedzenia, do lżejszego jedzenia, do przejścia na większą ilość sałatek, na większą ilość surowych rzeczy. Dlatego moim zdaniem takie oczyszczanie na początku sezonu tego właśnie wiosennego, na przełomie zimy i wiosny jest bardzo korzystne. Co ja proponuję? Bo chcę Wam teraz zaproponować dwie takie formy oczyszczania, do której Was serdecznie zapraszam. Jedna to jest, myślę, że tak koniec lutego, początek marca. Tutaj jest niezależnie od pogody, tutaj może być nawet zimno, ponieważ to będą 3 dni na warzywach. I przez 3 dni będziemy jeść tylko warzywa i to będą nie tylko surowe warzywa, ale również gotowane zupy, będzie można pić herbaty, także to nie będzie, po pierwsze to nie będzie jakieś super takie mocne oczyszczanie, to będzie raczej takie łagodniejsze jedzenie po to, żeby organizm mógł sobie odpocząć od trawienia cięższych rzeczy, od białek, od tłuszczów, a przede wszystkim skoncentrujemy się na węglowodanach i to będą tylko warzywa, ewentualnie z dodatkiem jabłka do soku. I proponuję, żebyśmy to zrobili koniec lutego, początek marca. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, serdecznie zapraszam, zachęcam. W zeszłym roku robiłam oczyszczanie 3-dniowe na sokach według Tombaka i to było picie soków z pomarańczy, z grejpfrutów i z cytryny. Dużo osób zrobiło, wzięło w tym udział nawet później, po tym czasie, kiedy my robiłyśmy to. Część osób robiła ze mną, część osób robiła później, nawet dosyć dużo później niektórzy, ale wiem, że skorzystaliście z tego. Teraz też zapraszam Was serdecznie, mam nadzieję, że nam się uda zebrać trochę większą ilość osób do tego, żebyśmy razem właśnie wspólnie to mogli przeprowadzić. Następną rzeczą będą pod koniec marca, myślę, zobaczymy też, ale mniej więcej miesiąc później chciałabym zrobić 3 dni na sokach warzywnych, gdzie najwięcej będziemy dodawać zieleniny i też będą mogły być jabłka, żeby przełamać właśnie ten smak zieleniny, ale przede wszystkim na zielonych sokach. Pamiętajcie, że zielone soki i zielenina w ogóle oczyszcza nasz organizm najbardziej. I dlatego myślę, że ja stawiam na to i myślę, że potem można się będzie bardzo dobrze poczuć i to już będzie takie no, na pewno porządniejsze oczyszczenie niż na warzywach. I oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę, to też zapraszam, o tym jeszcze będziemy mówić. Ja spróbuję, jeżeli chodzi o to nasze warzywne oczyszczanie, zrobię to jakiś dzień, 2 dni wcześniej i będę po to, żeby Wam pokazać, co jadłam, jak się do tego przygotować, żebyście mogli to zrobić w weekend któryś i właśnie tak żebyście już mieli przygotowane wszystkie filmiki, żeby nie było żadnego później poślizgu, jeżeli o to chodzi. Także tak przygotujemy. O co Was jeszcze chciałam prosić? Jeżeli kogoś znacie, komu by się to mogło przydać, żeby po prostu nakręcić jak największą liczbę osób, żeby do wzięcia udziału w tym, żebyśmy spróbowali przez 3 dni jeść tylko warzywa. To nie jest takie trudne, to nie jest głodowanie ogromne, bo będzie można jeść do woli. To nie jest nic takiego, czego naprawdę nie można by zrobić, co jest takie trudne. Nie jest, naprawdę nie jest. I myślę, że większość osób sobie z tym bez problemu poradzi. Jeżeli zależy Wam na tym, żeby jakoś wskoczyć w ten sezon wiosenny i później zacząć zdrowo jeść, jeżeli chcecie się lekko poczuć właśnie po zimie, troszeczkę zrobić coś dla siebie, dla swojego ciała, dla organizmu, to serdecznie zapraszam. Jeżeli uważacie, że ktoś z Waszej rodziny albo ze znajomych mógłby być tym zainteresowany, przesyłajcie proszę ten film, polecajcie na Facebooku, na Google'ach, gdziekolwiek, na YouTube. Wszędzie, gdzie się da po prostu. Spróbujmy, żeby do tego wyzwania jakby zachęcić jak największą liczbę osób. Liczę tutaj na Was bardzo. I oczywiście osoby, które też mają kanał na YouTube, też serdecznie zapraszam. Nawet jeżeli jest o innej tematyce, jeżeli jest urodowy, kosmetyczny, dołączcie. Ja Was umieszczę, jeżeli będą to kanały w ogóle, te osoby, które będą chciały, to oczywiście pod filmikami będą w informacjach, że bierzecie udział, będziemy robić relacje wtedy razem. Może być fajna zabawa. Ja Was bardzo serdecznie zachęcam do tego i zapraszam. Na razie się umawiamy. Myślę, że koniec lutego, może początek marca jednak, może na początku marca. Ja to zrobię może wcześniej i tak jak mówię, no zobaczymy jeszcze w zależności od tego, jak wielu z Was się zgłosi. Także zapraszam, piszcie pod tym filmikiem, piszcie swoje komentarze, niech się osoby zainteresowane zgłaszają i proszę Was, rozsyłajcie dalej. Pomyślcie o kimś z rodziny, kto mógłby, może jeżeli nawet Wy nie jesteście gotowi, czy nie chcecie, może znacie kogoś, kto byłby tym zainteresowany, kto miałby ochotę coś takiego zrobić, albo komu się to by może po prostu przydało. Warto, mam nadzieję, że warto spróbować. A ja Wam na dzisiaj serdecznie dziękuję. Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, poproszę o lajka i do zobaczenia na kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!